Słuchasz podcastu Mlekiem Mamy.
Cześć, z tej strony Ela Malinowska. Dziś zapraszam Cię do wysłuchania wyjątkowego podcastu z gościnnym udziałem pisarki Alicji Podgrodzkiej. Alicja jest autorką trzech książek terapeutycznych dla dzieci, a również też i dla rodziców. Te książki to Jeżek zwany Pajacykiem, o boćku, który bał się wróbli oraz Uwielbiałam Cię karmić. Witam Cię po raz kolejny, Alicjo, bardzo, bardzo serdecznie.
Cześć Elu. Ponownie bardzo, bardzo jestem wdzięczna za zaproszenie. <laughs>
No dziś będziemy rozmawiać o takim trudnym temacie, chociaż nie powiedziałabym, żeby, żebyśmy rozmawiały na jakieś wyjątkowo łatwe tematy, ale dziś porozmawiajmy o tym, jak sobie poradzić, kiedy nie wychodzi nam karmienie piersią, kiedy nie udaje się laktacja i nie wiem, czy mogę użyć takiego zdania, ale użyję, niech to będzie takie nawet zdanie wytrych, kiedy jako mamy karmiące ponosimy porażkę. Ja używam tutaj celowo tego słowa, bo może od razu wyjdźmy, czy w ogóle można tak powiedzieć, jeżeli komuś się nie udaje z karmieniem, to czy można to uznać jako porażkę?
No właśnie.
Jak myślisz?
Ja myślę, że takie sformułowanie dopuszczalne jest tylko i wyłącznie w głowie samej mamy, aczkolwiek też nie polecam. Uważam, że rola mamy jest tak trudna, tak złożona, tak wymagająca, że nikt nie ma prawa w żadnym aspekcie nas oceniać i powiedzieć, że poniosłyśmy porażkę. Aczkolwiek my same sobie czasami niestety to robimy. <laughs>
Niestety bardzo często sobie to robimy.
Tak.
Co gorsza właśnie podkreślmy, że nawet jeżeli nie usłyszymy od nikogo z zewnątrz, prawda, że o Jezu, poniosłaś porażkę, no fatalnie, fatalnie. To my często same sobie takie przykre, tak, przykre zdania o sobie mówimy.
To fundujemy.
Jak to się mówi, ten wewnętrzny krytyk po prostu no, szaleje. Myślę, że w ogóle etap wczesnego macierzyństwa, kiedy my jesteśmy w zupełnie nowej roli, kiedy każdego dnia, każdej godziny doświadczamy czegoś nowego, ten wewnętrzny krytyk, a w zasadzie ta krytyczka wewnętrzna bardzo dużo rozrabia w naszej głowie. No ale jeżeli rzeczywiście no, borykamy się z jakimiś problemami, no i dochodzimy do wniosku, że no koniec, dalej nie idziemy, że po prostu z różnych, a naprawdę z różnych przyczyn Kobiety nie karmią piersią. Jedne się łatwiej z tym godzą, inne mają większy z tym problem. No to co wtedy? Co wtedy robić? Jak sobie w takiej sytuacji poradzić?
Wiesz co, ja tak naprawdę wróciłabym z tematem do czasu przed laktacją jeszcze. Myślę sobie, że, że z jednej strony media, media, organizacje pro, to się mówi, prolaktacyjne, czy choćby fundacje, blogerki laktacyjne, robią taki klimat, że ta laktacja jest takim naj, naj, najlepszym scenariuszem, najbardziej pożądanym.
Mhm.
Generalnie oczywiście się z tym zgadzamy, ale niektóre mamy, które są bardzo ambitne, mogą sobie w związku z tym ułożyć taki scenariusz w głowie, że one będą karmić piersią i to jest jedyny dla nich, jedyna dla nich opcja. Czyli budują takie oczekiwania związane z laktacją. Czytają o wszystkich dobrodziejstwach, no i słusznie, że czytają, tylko że właśnie jakby nie, nie ma tego dystansu, że to nie musi się zawsze udać, bo przyczyn może być mnóstwo. Może podcast nie tego dotyczy.
I nie dają sobie takiego przyzwolenia na alternatywne wyjście.
Tak, tak,
A z drugiej strony to, czego ja nie lubię tego zdania czytać i słyszeć, że karmienie piersią jest w głowie i jeżeli chcesz, no to możesz karmić. To będziesz karmić, tak? To tak, taki pewnik.
tak.
No i co? I, i większość kobiet powie, no ja mam w głowie, tak? Jestem pozytywnie nastawiona, a, a, tak, a nie wychodzi.
Mam w głowie, chcę karmić.
Coś się wydarzyło.
Mm.
Bardzo często jest to coś, na co my nie mamy wpływu. Myślę, że to jest bardzo istotne, że to nie jest tak, że my coś zrobimy albo że jak czegoś nie zrobiłyśmy, to, to, to wtedy nie wychodzi. Czy taka sytuacja, kiedy z jednej strony mamy naczytają się o tym, że jeżeli myślisz pozytywnie o karmieniu piersią, to to karmienie na pewno ci się uda. To pozytywne nastawienie, które się zderzyło jednak z jakimś niepowodzeniem i w trakcie tego niepowodzenia, no umówmy się, emocji towarzyszących jest mnóstwo i one są bardzo trudne i właśnie trudne do zaakceptowania. Czy kobiety są w stanie jednak powiedzieć, okej, stało się, akceptuję, jak to zrobić w ogóle?
Wiesz, mnie się wydaje, że też um, sam ten proces walki o tą laktację, kiedy kobieta widzi, że on nie przebiega tak, jak ona by sobie życzyła, a jeszcze jest przed tym etapem pogodzenia się z tym, czy też odpuszczenia, jest też bardzo trudny i, ba- i, i targany różnymi emocjami. I to ma wpływ na to, jak to później będzie wyglądało, to cały ten proces pogodzenia się z faktem, że, że laktacja nie, nie udała się. Ja też nie lubię, wiesz, tego słowa nie udała się, Bo ja uważam, że dla niektórych mam laktacja może się zakończyć na etapie pierwszych kropelek, kropelek siary i to nadal jest laktacja. I jeśli dziecko wypiło te kilka kropelek siary, to już dostało tyle dobra, ile ta mama była w stanie mu dać.
Tak, i to mógł, można to uznać, ta mama może uznać to za sukces, prawda?
Tak! I możemy powiedzieć, że to była udana laktacja, jakkolwiek ona była krótka.
Mhm.
Więc jakby ja też o tym mówię w mojej książce, że, że ta laktacja może się zakończyć na każdym etapie i nie jest powiedziane, że ona nie była udana. Dałyśmy dziecku tyle, ile byłyśmy w stanie w danych okolicznościach zrobić dla niego.
I nie, i nie jest powiedziane, że jeżeli jedna mama karmiła miesiąc, a druga pół roku, a trzecia trzy lata, że jedna jest lepsza od drugiej albo jedna jest gorsza od drugiej, prawda?
Oczywiście. Oczywiście, że tak. I tak naprawdę tutaj myślę sobie, że uświadomienie sobie tego, że jesteśmy najlepszymi <laughs> mamami, na ile nam pozwoliły okoliczności, jest kluczem do zaakceptowania tej sytuacji. I, i, i tak naprawdę akceptacja jest tutaj najważniejsza. Akceptacja w wielu, w wielu wymiarach, akceptacja tego, że, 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 że tak się po prostu wydarzyło, akceptacja tego, że dziecko nie będzie miało więcej takiego mleka, akceptacja tego, że zrobiłyśmy wszystko, co mogłyśmy, akceptacja też swoich potrzeb, bo może to się nie udało z powodów, które nie są bardziej, bardzo obiektywne, bardziej subiektywne, bardziej tak jak u mnie, że ja po prostu przegrałam z własnymi emocjami, z własnymi oczekiwaniami, potrzebami na pewnym etapie, mimo że karmiłam już półtora roku. To nadal to była jakaś porażka dla mnie. No a później, a później też trzeba sobie wybaczyć.
Tak, to bardzo ważne słowa, bardzo myślę trudne. Ja wiem, jak ta akceptacja jest bardzo ważna, jak ja bardzo często ze sobą walczę, żeby czegoś nie zaakceptować i tak próbuję teraz się wczuć w rolę takiej mamy, której właśnie z jej punktu widzenia coś nie wyszło i że tak trudno może być tym mamom siąść i powiedzieć: okej, akceptuję to, że nie udało nam się karmić. No i co z tym wybaczeniem? Jak, jak to zrobić? Bo to jest kolejny temat, no taki temat, kiedy my, i też mówię to na własnym przykładzie, więc może nie będę mówiła, że my, ale mam takie wrażenie i jak siebie obserwuję, to zauważam takie zachowania, że ja uważam, że ja sobie wybaczam, że ja coś w sobie akceptuję, a tak naprawdę tak nie jest.
Mhm.
Bo ja sobie tylko wmawiam, że jest okej, że to jest jednak czasami no, taki kawał pracy do zrobienia, Że myślę, że mamy taką umiejętność często, żeby oszukiwać siebie, no nie? Że, że...
Wiesz co, Ela, ja myślę, że to nie jest oszukiwanie siebie. Po prostu, skoro, skoro weszłaś na taki temat, dla mnie to jest tak, że twój, jakby twoja taka sfera świadomości już wie, że ty chcesz sobie wybaczyć, że ty chcesz to zaakceptować, ale nadal emocjonalnie nie jesteś do tego gotowa. Natomiast z każdym razem, kiedy ty świadomie mówisz, że ty sobie wybaczyłaś albo um, e, przypominasz sobie argumenty, dla których chcesz sobie wybaczyć i zaakceptować tą sytuację, przybliża cię do tego zaakceptowania i do tego wybaczenia. To tak trochę jak um, afirmacje działa, bo ty jesteś w procesie. To jakby my nie jesteśmy zero-jedynkowi. To nie jest tak, że odwrócimy nagle monetę na drugą stronę. I wydaje mi się, że to jest właśnie tak, że, że my możemy długo nad czymś pracować, ale zbliżamy się do tego oczekiwanego wyniku. Przy czym może być konieczna terapia. Nie wykluczam tego. Taka specjalistyczna.
Mhm.
Jeżeli wyczerpiemy inne, inne możliwości. Natomiast bardzo ważne dla mnie jest to, żeby powiedzieć, że takie wybaczenie sobie jest warunkiem do takiego spokojnego i szczęśliwego życia nie tylko dla siebie, ale i dla dziecka naszego. I to może przemawiać za tym, że jednak warto podjąć ten wysiłek.
Tak, bo ja sobie wizualizuję taką sytuację, kiedy mama walczy ze sobą, kiedy jej emocje, to, to w zasadzie wszyscy wiemy, że emocje, które doświadcza mama, które przeżywa, czuje wszystkimi komórkami ciała dziecko, prawda? Nie wiem, czy to, to, to miałaś na myśli, ale że właśnie to, to wybaczenie to jest krok ku tej, tej też takiej relacji, takiej zdrowej, czystej, w sensie, że to dziecko nie ma poczucia, że mama ma jakieś, jakiś żal, jakieś pretensje, że coś tam w tym duecie coś nam nie wyszło, no nie?
Tak. Tak. Tak, tak. Ja też sobie teraz pomyślałam o tym, że o tym byciu najlepszą mamą. Jeżeli okaże się, że musimy dziecku podać mleko modyfikowane, którego wiadomo, nie rekomendujemy, tak? Natomiast czasami jest to konieczne, to nadal jest to najlepsze, co możemy w danych okolicznościach swojemu dziecku dać. Natomiast chciałam powiedzieć, że na każdym etapie chcemy być najlepszą mamą, więc róbmy tyle, ile jesteśmy w stanie, żebyśmy mogły sobie powiedzieć, że dałyśmy najwięcej, ile byłyśmy w stanie dać. Z uwzględnieniem granic, do jakich jesteśmy stworzone tak naprawdę.
Kiedy sobie wybaczymy, zaakceptujemy, czy to daje nam szansę na, no właśnie, na takie życie w spokoju i ze, w zgodzie z samą sobą?
Jak najbardziej tak. A ja bym nawet powiedziała, że jeżeli nam się tego nie uda do końca przepracować, to nadal możemy mieć nadzieję na to, że kiedyś bądź będziemy mieć szczęśliwą laktację, bądź uda nam się jednak to w sobie uspokoić. I myślę sobie, że taką nadzieją też można żyć. Wiesz, ja dla siebie prywatnie nazywam to wiarą, ufnością. Ja, wiesz, ja jestem osobą wierzącą i ja bardzo wierzę w to, że to, co się dzieje, nie dzieje się bez, przy-, bez przyczyny i że kiedyś poznamy tego um, głęboki sens. Więc taka ufność i nadzieja w to, że kiedyś poznamy e, sens tego, co, bądź znajdziemy pozytywne aspekty w tym, co trudnego przeżyłyśmy, dla mnie daje ogromny spokój. Mam nadzieję, że mnie rozumiesz. <laughs>
Ja, tak, ja ciebie rozumiem i się zamyśliłam, bo, bo znowu to jest, absolutnie się z tym zgadzam i myślę sobie, że, że tak jest i I jest to znowu takie trudne, kiedy jesteśmy tu i teraz w tej jakiejś konkretnej dla nas ciężkiej sytuacji. Też z mojego doświadczenia tak sobie myślę, że to trudno powiedzieć, wiesz co, wiem, że ci teraz jest trudno, ale tak, postaraj się zaakceptować i tak naprawdę no, czasami nie musimy długo czekać, żeby poznać ten sens, tak? Bo to czasami to jest kwestia miesięcy, lat, tak? Że, że myślimy sobie, o, jak fajnie, że to, że doświadczyłam czegoś tam um, jakiś czas temu, bo teraz jestem mądrzejsza i, albo teraz mam więcej doświadczenia i wiem, jak sobie poradzić w takiej sytuacji, albo umiem komuś pomóc w takiej sytuacji, bo ja sobie myślę, że czasami ten sens jest taki um, głęboki, ale taki prozaiczny, no nie?
Mhm.
Że czasami to są takie rzeczy, które, y, których doświadczamy w takim życiu y, codziennym, nawet jeżeli ktoś jakby no nie, nie jest tak duchowo, nie jest na tak wysokim poziomie duchowości, że tak to powiem. Te, też mam nadzieję, że <laughs> rozumiesz, co mam na myśli. Mhm.
Myślę, przepraszam, że ci przerwałam, ale wiesz, chciałabym do, nawiązać do tego, do tej prozaiczności, że to czasami może być taka prosta życiowa sprawa, która nadaje sens naszemu trudnemu doświadczeniu, ale co chciałam podkreślić, to to, że warto nastawić się na dostrzeganie tego w naszym życiu, na nawiązanie tych okoliczności, powiązywanie ich, czyli na taką uważność na życie. I tak jak powiedziałaś, nie wymaga to może bardzo dużej duchowości, ale takiego, takiej uważności właśnie.
Myślę sobie tak, czy ty miałaś taką sytuację, że rozmawiałaś z osobą, która ma dorosłe dzieci, a która przeczytała twoją książkę i coś tam się w niej, w tej osobie zadziało?
Wiesz co, nie rozmawiałam osobiście z taką osobą, ale miałam kontakt z moją czytelniczką, dziewczyną, która ma małe dzieci, która kupiła moją książkę Uwielbiałam cię karmić i przysłała mi wiadomość prywatną, że bardzo mi dziękuję za tę książkę, bo kiedy otworzyła ją przy swojej mamie, to jej mama wzięła ją do ręki i zaczęła mówić o swojej historii laktacyjnej, o tym, że uwielbiała karmić swoje dwie córki, które były już wtedy dorosłe. I ta dziewczyna mi napisała, że to było niezwykłe doświadczenie, bo jej mama nigdy z nimi na temat laktacji, na temat karmienia piersią nie rozmawiała. Więc nie wiem, czy tam były jakieś trudne tematy w obszarze karmienia piersią. Być może to były po prostu okoliczności, bo wiemy też, że w, w pokoleniu naszych mam to był po prostu zwyczajny temat, który nie wymagał uwagi.
Dokładnie.
Po prostu karmiła to karmiła, nie karmiła to nie karmiła, a jak nie karmiła to, to dobrze, a jak karmiła to, to też dobrze. Rozczulanie się nie było wskazane, ale okazuje się, że było potrzebne.
Mhm. A te emocje, te, te emocje, tak, a te emocje przecież były. Przecież to nie było tak, tak, nikt nie wyciągnął wtyczki.
A przecież emocje były i potrzeba, tak, tak. I okazuje się, że bodźce typu właśnie jak moja książka, ale ja myślę, że to nie jest kwestia samej książki, tylko jej treści, gdzie ja w mojej książce pozwalam na przeżywanie emocji, zachęcam do sprawdzenia, co w nas jest, co z nas, w nas zostało. Wyzwala po prostu strumień, który był długo tłumiony i to jest na pewno oczyszczające.
Myślę, że no, twoja książka jest doskonałym narzędziem terapeutycznym i rzeczywiście nie trzeba być mamą, kobietą w okresie okołoporodowym, żeby uzyskać pewne jakieś korzyści z czytania tej książki, czy z pracą, bo może nawet nie chodzi o czytanie, tylko o pracę z tą książką. I rzeczywiście zaczęłam sobie wyobrażać takie sytuacje, kiedy mamy dorosłych dzieci, czytają sobie i to może być świetna taka furtka do otwierająca w ogóle rozmowę na temat tego, w jaki sposób ktoś przyszedł na świat, jak wyglądały pierwsze tygodnie, miesiące, jak wyglądało właśnie to karmienie, jakie emocje towarzyszyły. Mam wrażenie, że bardzo rzadko na ten temat się mówiło.
Mhm. Wyobrażam sobie też, że taka mama może mieć do siebie żal w pewnym zakresie, jeśli chodzi o karmienie piersią. Może mieć trudną relację w związku z tym ze swoim dorosłym dzieckiem.
No właśnie.
A napisanie do dziecka takiego listu, przypomnienie sobie, albo uświadomienie temu dziecku, jakie było dla niej ważne, ile ona włożyła wysiłku w to, żeby je karmić, jak dzisiaj się z tym czuje, jak boli ją ten brak relacji, może być doskonałym sposobem na, na, na powrót.
No, powiem ci, że nie sądziłam, że ta rozmowa w tym kierunku popłynie i no, no, dotykamy tutaj niesamowitych obszarów, że taka niepozorna książeczka, prawda, można by powiedzieć o, o karmieniu, może okazać się naprawdę, no tak jak powiedziałaś, takim sposobem na powrót jakiejś relacji, albo na przykład jeżeli słucha teraz nas ktoś, kto jest w terapii i na przykład w tej terapii nigdy nie było mowy w ogóle o jakby początkach relacji rodzicielskich, to może warto w tym momencie sięgnąć pamięcią do tych pierwszych tygodni, miesięcy i, i korzystając z twojej książki można pewne klocki poukładać, prawda, w tej, w tej relacji.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Wydaje mi się, że wiesz, moja książka nie jest książką, nie jest poradnikiem specjalistycznym, nie jest pozycją naukową, ale jest konsultowana z psychologiem, z doradcą, certyfikowanym doradcą laktacyjnym, z dulą. Natomiast myślę sobie, że to, co daje jej tą wyjątkowość, to jest miłość po prostu. Miłość, tak.
Ja myślę, że to jest ten moment, kiedy postawimy tutaj kropkę i, i zostawimy słuchaczki właśnie z tym zdaniem i niech to was zostanie, niech gdzieś tam głęboko w waszych sercach wybrzmi. To co, to tak spokojnie się po prostu pożegnamy. Bardzo ci dziękuję, Alicja, za tą rozmowę. No i, i jeszcze raz do usłyszenia, mam nadzieję.
Tak, a teraz żegnam się z miłością. <laughs> Szczerą, naprawdę.
Słuchałaś podcastu Mlekiem Mamy. Zostań z nami na dłużej.